Dzień dobry, drogi ciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się utworem zespołu Myslovitz pod tytułem Aleksander. Akordy, jakie potrzebujemy: E-moll, C-dur, G-dur i D-dur, przy czym kciukiem dociskamy jeszcze dwójkę na najgrubszej strunie. I bicie, jakie mamy, to jest to długie 3 raz na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. I gramy w kolejności. C, G i D. I w kółko gramy tylko na tych samych akordach. Tylko przed refrenem chyba pierwszym, nie pamiętam jak jest przed drugim, ale przed pierwszym na pewno powtarzamy ten akord D po prostu dwa razy.
Już nie będę z tobą kłócił się i tak nigdy nie mam racji. Wydawać by się mogło, że jesteśmy źle dobrani. Najgorsze jest jednak to twoje rozczarowanie. Wiem, zapomniałem ci powiedzieć, że jestem zakochany, więc na na na.
I drogie ciaszki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.